Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z najnowszego Wiedźmina. Mam nadzieję, że nie musieliście długo czekać na to, aż zobaczycie sobie ten dosyć ciekawie zapowiadający się tutaj wyścig, więc też już e, nie denerwując was więcej, e, zaczynajmy sobie jak najszybciej i zobaczmy, jak to wszystko będzie wyglądało, bo e, z zapowiedzi prezentowało się to niesamowicie. Dobra, wracamy do gry.
Szybciej, bo rękojeść topora zmurszeje!
Czemu się nie mogę ruszyć? Czekajcie, bo się chyba zgliczowaliśmy.
Pokaż, na co cię stać, pogromco potworów!
Dobra, możemy lecieć teraz. Coś było nie tak. Ale coś czuję, że ta dziewczyna nam tutaj nie odpuści i będzie nieźle, nieźle tutaj cisnęła. I też zakładam, że będziemy sporo e, wrogów natrafiali na swojej drodze.
Pośpiesz się, staruszku!
Jakichś takich, wiecie, którzy nam utrudni-, utrudnią tylko drogę, przejście. Chyba nawet dobrze zrobiłem, że skorzystałem z tej no tutaj, jak widzicie, bocznej drogi. Chociaż czekajcie, dobrze myślę teraz? Wow, kurde.
Szybciej, bo rękojeść topora zmurszeje!
Powiem wam, że nic nam to nie pomogło, ale chociaż, nie wiem, może troszeczkę więcej energii e, oszczędziłem. Nie wiem, nie mogę na to wszystko patrzeć, bo <laughs> skoncentruję się tylko na tym naszym głównym celu, dotarcie na górę, ale już widoczki, widzicie sami, są imponujące, naprawdę, prezentuje się to znakomicie. E, powiem wam, że ta kraina na chwilę obecną dla mnie e, na chwilę obecną...
Pokaż, na co cię stać, pogromco potworów!
Aj, wspina się szybko, bo się dogoni! Na chwilę obecną wygląda najlepiej z tego wszystkiego.
Szybciej, bo rękojeść topora zmurszeje!
Kurwa, troszeczkę to, że ciągle ona się tutaj powtarza, ciągle gada to samo, ale... Dobra, na chwilę mamy możliwość odetchnięcia od niej. Oj, chyba wygraliśmy. Wow, trzeba, czekajcie, kliknąć A. Dobra, udało się.
Wygrałem, ale tylko o włos.
Nie ma czegoś takiego. Jest zwycięstwo albo przegrana i ja przegrałam. Wracajmy lepiej na stypę.
Chodźmy.
Powiem wam, że ta dziewczyna ma większe jaja niż większość facetów. Potrafi przegrywać i to jest naprawdę spoko.
Widzę, że stypa już się rozkręciła.
Straciliśmy was z oczu. Kto zwyciężył?
Przegrałam.
Przegrałaś z Wiedźminem, przepiórku. Każdy z nas by przegrał. Dosyć tego gadania, napijmy się!
Kurczę, ale fajne też to towarzystwo jest, nie dostali jakoś tak głupio, ja przegrałaś słaba jesteś, tylko powiedzieli, no nie ma się co dziwić, <laughs> Wiedźmin jest najlepszy. E, napijmy się, nie będę pił. Kurczę, e, chyba nie będzie to miało jakiegoś dużego, ja bym się napił, tak? Ale boję się, że coś po pijaku mogę odwalić głupiego. No ale chyba to jakiegoś większego wpływu nie będzie miało na rozrywkę, więc dobra, napijmy się.
Wypijmy za Cerys.
Dawać wina i kielich!
Zabrana! Niech mu niczego nie zbraknie na tamtym świecie.
Zdrowie mojej pięknej towarzyszki.
Coś czuję, że już mu odwala.
Dziękujemy za towarzystwo. Niestety na nas już czas.
Tak?
Owszem, musimy porozmawiać, ale nie tutaj. Wszystkiego dowiesz się za tamtymi drzwiami.
<laughs> Powiem wam, że już się boję. Ja pierdzielę, ja coś czuję, że ona wie, że, od, wie, że <laughs> jesteśmy street albo że coś zrobiliśmy z nią. To jest czarodziejka, więc też yy, raczej ciężko przed nią takie rzeczy ukryć.
Co wypatrzyłeś?
Ale jest dziwnie wkurzona na nas, masakra. Albo chcica, albo po prostu coś przeskrobaliśmy.
Powiedz mi, Lugo, dlaczego przy...
Pozwólcie, że przedstawię wam Geralta z Rivii, Wiedźmina. A to jarlowie, Donaran Hindar i Lugos zwany Szalonym.
Nazwanie Lugosa szalonym jest obrazą szaleńców. To zwykły zjeb.
<laughs>
Nazwij mnie jeszcze raz zjebem, a oderżnę ci łeb, nasadzę na żerć, a dziurę w szyi zaleję szczynami.
Dosyć! Czas to rozstrzygnąć. Tu i teraz!
Ha, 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 aleś mnie przestraszył, zesrałem się w spodnie. Uważaj, bo się pokaleczysz, pizdo.
I teraz pytanie, uspokójcie się. No wypili to starsi też są, to troszeczkę w głowie już odwala, ale pytanie, czy mam ich uspokoić i zapobiec temu, czy po prostu mam ich tylko zachęcić? A dobra, niech będzie ciekawiej.
Wyjdźcie na zewnątrz i załatwcie to między sobą.
A kim ty kurwa jesteś, że dajesz mi rady, co?
Kimś, kto lepiej od ciebie zna obyczaje. Obrażasz pamięć Brana i gościnność Kracha. Cesarz ucieszyłby się, gdyby usłyszał waszą rozmowę.
Zapraszamy jego cesarską mość bardzo serdecznie.
Niech przypłynie. My się czarnych nie boimy.
Rejzy na nabrzeżne wsie to jedno, a regularna wojna z cesarstwem to inna para ciżem.
Patrzcie ją, jaka wyszczekana. Idź, wiedźmo, mieszać w kotle i przecinać czyraki. Nie gadaj o rzeczach, o których nie masz pojęcia.
Oj właśnie, chciałem to powiedzieć, Geralt powinien się mm, w takiej sytuacji w... nie wkurzyć, wkurwić się powinien po prostu. No nie może być tak, że naszą damę tutaj obrażają.
Wiesz co, Lugos? Wyszło właśnie, że ja też mam gdzieś święte prawa gościnności.
No nareszcie! Wreszcie coś się zaczyna dziać, a już myślałem, że się pożygam z nudów. Chodź tu, przybłędo, pokaż, z jakiej gliny jesteś ulepiony. Odsunąć ławy! Będą się po mordach okładać!
Wow, trzydziesty level, no nieźle. Czekajcie. Dobra. Mam takie, taki, kilka, kilka takich patentów na przeciwników. Ale chyba to teraz mi wyjdzie mi to.
Nigdy się nie nauczycie.
Czekajcie. Kiedy oni nas atakują, najlepiej sobie wykonać e, szybciej od niego atak i wtedy, kiedy go zaatakujemy... Czekajcie, o! Teraz właśnie uderzyć i to jest e, klucz do sukcesu.
Masz dość?
Aleś mnie sponiewierał. Jeszcze mam ciemno przed ślepiami, a sala kiwa się jak dziurawa łajba.
Jesteśmy kwita, a teraz przeproś panią.
Nie miej do mnie żalu, pani. Uważam, że czarodziejki są potrzebne. I to bardzo.
Zapomnijmy o tym.
I to lubię. Mordobicie męska rzecz. Dawaj łapę, Wiedźminie, niech ją uściskam. Jest tego warta.
Szkoda kurczę, że zębów nie możemy mu wybić albo coś w tym stylu.
Wiedźminie, napij się ze mną na dowód, że nie żywisz urazy. I odwiedź mnie kiedyś. Koniecznie. Jorund już od dawna jęczy, żeby sprowadzić Wiedźmina do nawiedzonej latarni. Pogadasz sobie z nim przy kufelku piwa w tawernie pod Arinbjorn. A potem wpadniesz do mnie i poprawimy czymś mocniejszym. Za nasze spotkanie!
Dobra, napijmy się z nim. Jeśli chodzi o walkę, bo nie wiem, czy to dokładnie wyjaśniłem, chodzi o to, że widziałem taki patent, że kiedy przeciwnik, nawet jak ma wysoki level, bo też miałem okazję powalczyć z jakimiś tutaj kolesiami różnymi w grze, w misjach pobocznych na pięści, kiedy nas atakuje, trzeba wykonać szybko, szybki atak, on wtedy nie uderzy, nie zdąży nas uderzyć, my go dobijamy dwa, trzy razy i tak ciągle powtarzać to wystarczy i bez problemu sobie na drugim poziomie trudności poradzicie z rywalami, bo ja na drugim gram akurat. Jak macie wyższy poziom, to trzeba będzie troszkę więcej pokombinować, więcej uników wykonać. Ale dobra, napijmy się.
Dobrze. Chętnie się z tobą napiję, Lugosie. Warto się napić w dobrym towarzystwie.
Przypominam ci tylko, że mamy ważne rzeczy do omówienia. Do tego potrzebny jest trzeźwy umysł.
Pamiętam.
Jeżeli pijesz tak jak pijesz, to może być dobra zabawa. Zabrana!
Za Jarla Lugosa Szalonego i jego szaleństwo.
Cholera, coś ta mina jest nietęga.
A teraz pogadajmy również z innymi gośćmi Kracha.
Dobra, idziemy. <laughs> Gdzie my idziemy?
Co teraz?
Teraz złożymy wizytę w laboratorium Myszowora.
Nie wspominałaś, że nas zapraszał.
Bo nie zapraszał.
Rozumiem, że myszowora nie zastaniemy.
Nie zastaniemy.
A jaki jest cel wizyty?
Szukamy przedmiotu, maski Uroborosa. Będzie nam potrzebna. Chodźmy, Geralt.
Kurde. To mnie przestraszyła tą swoją miną, a jak widzicie,
A teraz opowiesz mi, do czego ci potrzebna maska Uroborosa.
Owszem, ale wszystko w swoim czasie.
Rozumiem, że ty zadecydujesz, kiedy nastąpi ten czas.
<laughs> Zgadłeś.
na chwilę obecną nie jest źle, jak tutaj widzicie. Chyba jeszcze nie, <laughs> nie wierzę, coś nas łączy z Triss. Ponownie.
Słyszę jakieś kroki. Cii, strażnicy. Schowajmy się za gobelinem.
Wróbel ćwierka, a szpak świszcze.
A Kawka robi co?
Kawkę. <laughs>
Kawka plegocze. Czyżyk psyka, żuraw dzwoni, a paw wrzeszczy. Jastrząb kwili, skowronek dziędzieje, zaś gołąb grucha. I to wszystko.
A, a Słowik robi co?
A, prawda, słowik kląska.
Geralt zniknął, a ten miecz jeszcze tutaj jego widoczny jest.
Było blisko.
Mhm.
Ktoś mi napisał w komentarzu, że mam tutaj wymienić sobie tą broń do walki z ludźmi, ponieważ jest słaba strasznie pod względem wizualnym. No ale wiecie, tu nie o to chodzi, nie o to, żeby to wyglądało, to ma przynosić efekty i przynosi. To jest jedna z lepszych broni na chwilę obecną w, w moim posiadaniu przeciwko ludziom. A tak więc
Trudno będzie to otworzyć.
To jeszcze nie koniec niespodzianek. Widzisz te kruki?
Trudno ich nie zauważyć.
Szpiegują dla myszowora. Pewnie laboratorium jest tuż, tuż. Wyraźnie wyczuwam magię. Podejdź tutaj. Wyjdziemy przez okno i dalej przedostaniemy się po Gzymsie.
Wow. Kurde, to nie będzie chyba łatwe, tym bardziej, że tutaj sporo śniegu, sporo lodu. He, można no, łatwo spaść. Ale wracając do broni, powiem wam, że no to nie ma wyglądać, to ma...
Widywałem w życiu brzydsze widoki.
Romantyczna wersja Geralta z Rivii.
To ma się spisywać. Dobra, idźmy tędy. Kurde, ale tutaj mamy sporo tych fantów. Ale zaraz kurczę na kolejny odcinek się przygotuję, sprze- posprzedaję to wszystko, co mi niepotrzebne i...
Interesujące hobby.
Wow.
Zwłaszcza dla druida. Myszowór musi bardzo kochać naturę.
Mam nadzieję, że w jakiś magiczny sposób te niedźwiedzie nie ożyją, bo byłoby przerąbane. Czajcie to, jakie to wielkie jest. Z takimi niedźwiedziami miałem okazję walczyć, zresztą widzieliście to. Ale teraz mamy ich tutaj w formie pluszaków. Jak ja to nazywam. Wilki. No sporo tego, ale pogadajmy sobie tutaj. Aha, zbadaj tajemniczą komnatę za pomocą wiedźmińskich zmysłów. Okej, dobra. Okej, tutaj coś mamy.
W Kaer Morhen mieliśmy podobnego.
Proszę cię.
Wygląda jak żywy.
Co tu jeszcze można sprawdzić? Czekajcie, coś tutaj jest, sarenka jakaś. To jelonek, nie? Mogę go sprawdzić, czy go nie mogę sprawdzić? Niby się świeci na czerwono, a
Gdyby jakiś myśliwy zobaczył tego jelenia w lesie, posłałby mu strzałę.
prosto między rogi. Ale sprawdźmy sobie jeszcze inne rzeczy. Bo chyba te zwierzaki to nas za bardzo nie interesują. Interesować powinno nas coś zupełnie innego. No właśnie, jest jakaś na brama.
Ach.
Wszystko w porządku?
Małe skaleczenie. Drzwi są zamknięte. Zwierzęta ożyły, uważaj jen!
Ja pierdziule, no tego się obawiałem.
A, potwory.
Zbliżają się. Są wszędzie.
A dosyć słabe są te zwierzaki. A, to jest kurde chyba tylko jakaś wizja. Zobaczcie, to jest łatwe do pokonania, aż się nie chcę wierzyć, że na raz to idzie.
To dziwne. To pomieszczenie pachnie grzybami.
Moim zdaniem te paki nie swoją
W ogóle, zobaczcie, życia nie tracę. Coś jest nie tak. Nie, nie, to jest coś nie tak z tym. Na chwilę obecną nie wiem co. Dziwne to było. Czekajcie, tu jeszcze mamy kolejnego. No zobaczcie, coś jest nie tak. Co się tutaj z Geraltem dzieje.
Co się dzieje?
Miałeś halucynacje. Zacząłeś rąbać wszystko dookoła. Musiałam cię uspokoić.
Kurczę, chciałbym to zobaczyć, jak to wyglądało z jej perspektywy. Szkoda, że takiego, nie wiem, poglądu na to nie było, bo to musiało <laughs> wyglądać zabawnie, jak tutaj Geralt e, walczył z tymi wypchanymi zwierzętami.
To musiało wyglądać dziwnie.
Morderczy trening w Kaer Morhen opłacił się. Pokonałeś prawie wszystkie wypchane zwierzęta.
<laughs>
Proszę.
No dobrze. Próbę pakułów mamy za sobą. Drzwi stoją otworem.
Dobra, otwórzmy je.
Wejdźmy do środka, Geralt.
Zatem. Nawet same się tutaj otworzyły, jak widzicie.
Zamknę przejście. Nie możemy wzbudzać podejrzeń.
No na pewno te zniszczone, wypchane tutaj zwierzaki.
Oto i pracownia naszego druida. Powinniśmy się dokładnie rozejrzeć. Hmm, maska Uroborosa musi gdzieś tu być.
Wielkiej szyszki się tu nie spodziewałem. To żeński owoc.
Cudowny świat insektoidów, rośliny rytualne. O proszę, fabularyzowana biografia Raymonda Marlowa.
Czekajcie, o.
Czaszka dziecka? Wygląda na to, że myszowór wkłada coś w rękę temu posągowi.
Włożę szyszkę. Spróbuję z czaszką. No prędzej z czaszką, wydaje mi się.
A co powiesz o małej czaszce, posągu?
Hmm, nie jesteś niezdecydowanym księciem.
No szyszka to też raczej nie, ale będziemy musieli pewnie jak coś innego znaleźć, bo szyszka? Serio?
A jakby mu wcisnąć w łapę szyszkę?
<laughs> To nie, zdecydowanie nie.
Nic z tego, fałszywy trop.
<laughs> Ale to mi tutaj daje do zrozumienia, że mam jeszcze poszukać jakichś tutaj rzeczy.
Może mi jeszcze coś wpadnie w ręce. Porozglądam się po laboratorium.
I to będzie pewnie jakaś tajna tutaj komnata, czy co.
Krasnoludzki trójniak. Lubi też rozrywkę. Trup z Novigradu. Autorka Sasha Heidi.
Dobrze, że nie Sasha Grey, bo to by było już w ogóle.
Skelijskie podania na temat dzikiego gonu.
Chociaż...
Wyspiarze wierzą, że upiory pływają na drakarze z trupich paznokci.
Chociaż nie zdziwiłbym się, gdyby to były jakieś easter eggi, bo jak widzieliście, nawiązanie do pięćdziesięciu twarzy Greya było i to takie dosłowne, powiedziałbym nawet.
Takiej pracowni nie powstydziliby się cesarscy alchemicy. Spróbuję wyciągnąć miecz z tej skały.
Nie widzisz, że nie jest wbity w skałę, tylko wciśnięty w imadło?
Oj, Geralt też nie jest, nie jestem jedyną, jedyną, jedyną osobą, która tutaj <laughs> jest po prostu ślepa, chociaż na pierwszy rzut oka nie widzę tego, żeby tutaj to było w imadło. Skąd ona to wiedziała? No dobra, szukajmy sobie dalej. Tu mam jakąś mapę, czekajcie, zbadajmy to.
Jest też szczegółowa mapa Królestw Północy, strefy wpływów z różnych okresów.
Teraz już nieaktualna.
Dobra, musimy jeszcze... Czekajcie, tutaj coś jest.
O, różdżka myszowora. Jest jednym z niewielu druidów, którzy ich używają.
Dobra, wziąć jej nie możemy, więc... Dalej trzeba ten teren sobie tutaj przeszukać. Coś jest.
Pismo z pieczęcią myszowora do druidów. Ostrzega ich przed tobą. Bezwstydna manipulatorka.
Hm, co za bezczelny intrygant.
Hmm, co by tu jeszcze można... O, coś tutaj mamy, czekajcie. O, może to trzeba włożyć w tą rękę.
Koziołek wystrugany z lipowego drewna. Jest podpis. Dla wujka myszowora.
To robota małej Ciri. Mówiła tak na niego, gdy był jej nauczycielem.
Ale tego chyba nie mogę wziąć. No nie bardzo. Wow, tu coś mamy, czekajcie, patrzcie to. I teraz weźmiemy nie E, ale jeszcze jakbym użył...
Magiczny kaganek powiązany... A nie, ten magiczny kaganek to mi tutaj się nie przyda, ale... Coś tu bez dwóch zdań jest, więc zakładam, że ten właśnie tutaj na posąg będzie to otwierał. Tylko pytanie, w jaki sposób. Tego niestety już nie wiem, a nie mogę tego tutaj też w okolicy, jak widzicie, znaleźć. Czekajcie, może gdzieś tutaj też. Dobra, tutaj nic nie ma już, więc coś tam ciekawego musi być. Kurde, zawsze mam problem ze znalezieniem takich rzeczy. Czemu ona stoi tutaj? To jakbym chciała pokazać Yoji, to jest gdzieś tutaj, weź ogarnij się. Albo... Jak to kobieta chce, żebyśmy <laughs> odwalili całą robotę za nią. A czekajcie, zobaczę, czy ja będę mógł tutaj coś innego włożyć.
Spróbujmy jeszcze raz.
O, widzicie, mamy teraz możliwość włożenia tego kielicha z miodem. O tym nie pomyślałem, że to można będzie włożyć. Ale wątpię.
A może by tak kielich miodu? Posąg, nie posąg. Może lubi zwilżyć gardło. Hmm, chyba zadziałało.
Wow, zobaczcie.
Kto by pomyślał?
Myszowór lubi się zabawić cudzym kosztem.
Szukałem czegoś, co miałem.
Czuję, że maska będzie w tym pomieszczeniu.
A ja słyszę coś wielkiego, no właśnie. E, czekajcie, weźmiemy tarczę, no, weźmiemy kinetyczne uderzenie.
Jesteśmy na miejscu. Mamy ją. Musimy szybko wracać na ucztę, zanim się...
No to oni go nie widzieli wcześniej, serio? E, dobra, czekajcie.
Będzie to pułapka!
Wow, ale ma tutaj skubaniec moc.
Dobra, się cofnę troszeczkę, bo mogę oberwać. Ło, skubany! Ale mi pocisnął, zobaczcie, ile mi zdrowia zabrał. A, dobra, Yennefer go unieszkodliwiła.
Geralt, słyszysz to?
Powąchaj. Gaz. Krata nadal jest zamknięta. Musimy coś wymyślić albo umrzemy.
Hmm, jedyny jaki mam pomysł to tak. Weźmiemy to ogniem, zaatakujemy, a to też jakoś... Też ja mam chyba e, to antidotum, nie? Dostałem wcześniej, ale czekajcie. Może coś tutaj jeszcze dodatkowego byśmy wymyślili.
Ten szalony druid nas podusi! Ten gaz zabije nas w ciągu kilku minut!
Teleportuj nas.
Pomyśl o czymś szybko, o czymkolwiek! Co ci pierwsze przychodzi do głowy?
Cycki. <laughs>
Trzymaj się mnie!
Gdzie ja bym się znalazł, gdybym pomyślał o cyckach? <laughs>
Hm. Psia krew, rozdarłam suknię. Zaczekaj chwilę, muszę to zszyć.
Potrafisz szyć?
Chyba żartujesz. Zaczaruję igłę.
Kurczę, stoję teraz przed bardzo trudną decyzją, jak widzicie, ponieważ można by było coś zdziałać, ale tak jak wam mówiłem wcześniej, to jednocześnie może mieć niefajne konsekwencje, a, a tego bym oczywiście nie chciał, tak więc ja sobie za chwilkę wybiorę wersję tutaj, wracajmy na ucztę, wrócimy na nią, ale to zobaczycie już w kolejnym odcinku, tak więc zapraszam was na kolejny odcinek, który powinien się pojawić jeszcze dzisiaj na moim kanale, tak więc to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!